Cześć, jestem Aguś, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Growbot. I dzisiaj nadszedł czas, żeby nacisnąć dzwonek i przekroczyć te drzwi. Mam nadzieję, że tym razem to się uda. Jeśli wam się spodoba odcinek, to wy również klikajcie i zostawiajcie łapkę w górę. A ja od razu lecę i zobaczę, co będzie za tymi drzwiami. I czy już teraz ten niedźwiedź wredny mnie wpuści. Tak, zielone światło! Mamy to, wchodzimy do środka i wygląda to naprawdę imponująco. Czy ja mogę tutaj coś jeszcze zebrać? Chyba mogę tylko wejść. O! Tarcza! Czy to jest tarcza? Jajks! Co to takiego? To brzmi jak sześć identycznych dźwięków. I to chyba są wszystko dźwięki tego, tej mojej stokrotki. Tego kwiatu, który już mam. Więc teraz naciśnijmy na tarczę. I stwórzmy? Okej, coś, coś się dzieje. Chyba, chyba aktywowałam przejście? Zrobiłam klucz do tarczy. Teraz muszę je przeciągnąć do tej dużej tarczy, żeby odblokować przejście. Dobra, w takim razie otwieramy od razu to przejście. Myślałam, że wiecie, że po prostu wejdę, a tutaj już trzeba zrobić jakąś dalszą rzecz. Czy ty coś piszczałeś tutaj do mnie? On chyba po prostu wiwatuje. Dobra, wchodzimy. Wchodzimy do środka, bo jestem ciekawa, co tam znajdę i czy znajdę e, ludzi, których szukam tak naprawdę. Czyli tam był chyba kapitan Art, o ile dobrze pamiętam. I kino. Co my tu mamy? Mamy windę na pierwsze albo na trzecie piętro. Proszę wybrać piętro. Piętro pierwsze to powrót do kwater mieszkalnych. Piętro trzecie to inżynieria. Okej, pójdziemy tam zaraz, ale jeszcze chwilę się tutaj poprzyglądam. Tu jest jakaś strzałka. O, mogę się tu wdrapać! I iść schodami. A, y, nie wiem, czy sobie nie zaspoilerowałam. Czy to już jest piętro trzecie? To dziwne spać w takim miejscu. Ale to chyba, chyba tyle. Nic więcej tutaj raczej nie znajdę. O, coś, coś tutaj jest. Kolejna tarcza.
Tylko niestety ta tarcza ma trochę więcej dźwięków, a ja jeszcze nie mam kwiatów, które mogłabym użyć. Zejdźmy na dół. Na pewno będę mogła tutaj wrócić w przyszłości. Nie jestem pewna, czy to jest piętro kolejne, czy to jest jakby część tego pomieszczenia. To na pewno się okaże, ale tutaj coś jeszcze jest. To wygląda jak generator chmur. To było, było coś o tym mowa w notatkach, o ile się nie mylę. Okej, tutaj odkręcamy po prostu wodę. Rura tutaj przecieka, jest zepsuta. Tutaj mamy pięciocyfrowy holo security code, czyli jakiś kod ochronny. Tutaj raczej nic więcej nie znajdę na ten moment. To symbol chmury, okej, zauważyłam. W takim razie już nic więcej tutaj nie zrobię również. Chociaż tutaj coś leży. Tu coś leży, spray pump. Czyli jakaś taka pompka? Biolumi. A, czekajcie, bo my tą spray pompką musimy spryskać liany, żeby wyrosły kwiaty. Czyli to jest sposób na to, żeby biolumi urosły. Okej, ale ja w tym momencie mam taką pompeczkę zwyczajną, ale tu jest jakaś fiolka, mogę ją zebrać. To jest butelka wody i tutaj coś jeszcze jest świecącego i to jest klaster świe- świetlistego pyłku. Chyba w takim razie tutaj już wszystko. O, tutaj coś jeszcze jest. Mogę przejść dalej. O, jest tutaj ktoś z rozbitą głową, ale czekajcie, najpierw spróbujmy sobie to połączyć. Mam ten spray i teraz mogę chyba spryskiwać drzewa, nie drzewa, tylko te, te liany, ale nie wiem, czy w tym miejscu powinnam to robić. Bardzo ciężko jest tutaj się zorientować, co mogę kliknąć, a czego nie mogę kliknąć, bo te obrazki są bardzo takie złożone, a jednocześnie jakby te elementy, które mogę kliknąć, nie wyróżniają się szczególnie, więc mam nadzieję, że nic tutaj nie przegapię. Ale dobra, przede wszystkim kliknijmy na tego growbota, który tutaj jest uszkodzony. Jakiś kwiat rośnie w jego głowie. Kapitanie! A, to jest kapitan! Nie odpowiada. Czy ja mogę go jakoś wyleczyć? Um, w tym momencie nie mogę. Jakby mogę tylko <laughs> ponawiać tę samą wiadomość kilkukrotnie, a chciałabym coś innego kliknąć, więc jakby cofnijmy się do dużego rozmiaru i sprawdźmy tutaj przejście. Tak bardzo chcę połączyć się z tym kwiatem.
Ale nie jest gotowy, żeby się otworzyć. No dobra, tutaj coś jest. A czekajcie, bo czy to nie jest miejsce, które ja mogę spryskać właśnie? Nie wiem, jak je rozpoznać. Klikam przy różne rzeczy i nie mogę się odnaleźć. Boję się o kapitana, czuję się zagubiona i szczerze, dokładnie ja tak się czuję. Nie mam pojęcia, co zrobić. Staram się nie używać tego, ale może kliknijmy tutaj podpowiedź i zobaczmy, co możemy kliknąć, bo tak jak mówiłam, to jest bardzo nieintuicyjne. Ej! To nie jest ta, y, czas na y, refleksję, reflekt, żeby się odbijać. Nie rozumiem. Bo jakby tutaj przeskoczyło. Czy może to musi przeskoczyć do odpowiedniej kałuży? Nie mam pojęcia, co tutaj się dzieje. A jeśli ten kwiatek spryskam tym pyłkiem, to się otworzy? Nie, to też nie, jeszcze nie jest gotowe, żeby się otworzyć. Dobrze, wróćmy w takim razie do poprzedniego pokoju. Tutaj możemy pójść albo na górę, albo na dół, w sensie pojechać windą, ale jeszcze na tym piętrze jest kolejne pomieszczenie, które wygląda też bardzo, bardzo strasznie i jest dużo szczegółowych rzeczy tutaj, ale spróbujmy zebrać te duszyczki. Potrzebuję czterech dusz, żeby zrobić światło. Nie jestem pewna, bo tak wcześniej było. Tutaj jest coś, co jest zamrożone w niebieskim krysztale i to jest klucz. Mamy tutaj jakiś samochodzik. Czy to jest kluczyk do tego samochodziku? Okej, czyli to jest dokładnie to. To jest ten samochodzik, wiecie, nakręcany na, na klucz po prostu. Nakręćmy go i zobaczmy, co się wydarzy. Chyba, chyba się udało go odpalić. W takim razie, czy coś mi to da? O! Ym, nie sądzę, żebym pasowała. A może któryś z tych świetlistych gości pasuje? O! Pasuje! Hej! Tutaj coś jest! Tylko nie mogę tego kliknąć. Jakby nie mogę nic zrobić, bo jestem teraz na etapie, gdzie nie mogę nic kliknąć. Zapaliło się światełko. I coś się w środku otworzyło. O, czekajcie, chyba coś się tutaj ładuje. Nagle zaczęło płynąć tutaj trochę tych y, takich y, kuleczek. Zniknęły, czyli wszystko zgasło. Chyba będę musiała uruchomić tutaj jakąś maszynę, ale jakby nie za bardzo ogarniam jeszcze, co tu się dzieje. Więc zanim ją uruchomię, to trochę się poprzyglądajmy. Czy potrzebuję wody, deszczu. Aha, czyli tak, świetlisty ludek plus woda plus te kulki, które tutaj były już, równa się deszcz. I w ten sposób działa ta maszyna deszczowa chyba. Znowu coś się wydarzyło, ale nie wiem, o co chodzi.
To jest przełącznik y, drzwi dla y, jakby duszyczek. I przełącznik jest zablokowany. Czy tutaj mogę coś kliknąć? Mogę przekręcić. Uruchomić. Nie za bardzo rozumiem te mechanizmy. Okej, czyli tak, mamy błąd, ponieważ mamy niedostateczną ilość wody, ale mamy też y, ludzika. Proszę, y, zobacz maszynę wody. A, proszę sprawdź y, maszynę wody w poprzedniej, y, w poprzednim pokoju z symbolem chmury. Dobra, jeszcze tylko jedną rzecz, zanim tam pójdziemy. Umieśćmy tutaj jeszcze ludka, bo ludka też nie ma. Chociaż nie wiem, czy to jest miejsce, w którym powinnam go umieszczać. Jeszcze coś tutaj jest. To solarne jagody na podłodze. Wydaje mi się, że nie mogą być aż tak niebezpieczne. W sensie wcześniej nie miałam pojęcia, że one są niebezpieczne. Tutaj jeszcze jest coś, co mogę kliknąć. Małe drzwiczki, użyj przełączników, żeby otworzyć i zamknąć je. No ale tak jak wcześniej sprawdzałam, switche są, znaczy przełączniki są wszystkie zablokowane. No dobra. Nie pozostaje mi nic innego, jak jednak wrócić się do tej maszyny i spróbować ją jakoś naprawić. Ale jak? Nie mam zielonego pojęcia. Wiecie co? Wydaje mi się w takim razie, że powinniśmy pojechać do inżynierii. Lepiej zadzwonię dzwonkiem i przywołam misia. Okej, czyli nie mogę tak po prostu sobie podróżować windą, muszę dzwonić dzwonkiem? Dobra, misiu, czy wpuścisz mnie na piętro trzecie? Tylko growboty z aktywnym y, growbloomem mogą wejść do inżynierii. Co to jest growbloom? Czy to jest ten kwiat w głowie? W takim razie, czy mogę przejść na piętro pierwsze? To mnie interesuje. Spróbujmy zadzwonić tam. No bo jakby to są kwatery mieszkalne, więc powinnam tam móc pójść? Okej, przynajmniej tam mogę wejść. E, możesz wrócić do kwater, ale radzę nie. Co to znaczy radzę nie? Tak czy siak muszę tam wejść, bo chcę się dowiedzieć, jak mam w ogóle zdobyć jakiegoś kwiatka i w ogóle jakby jak mam pójść dalej. Bo w tym momencie jakby trochę utknęłam. Nie wiem, jak naprawić te rury. O nie, kwatery wyglądają w ten sposób, że chyba nie za bardzo jest jak przejść. Te kryształy są ogromne. Nie mogę ich przekroczyć. A czy mogę je rozpuścić? Bo mam, mam sprzęt do tego. Mój ognisty kryształ nie działa. Te kryształy są za duże. To dlatego w takim razie nie mogłam wejść tutaj. Nie pozostaje mi nic innego jak wrócić. I na tym poziomie, na którym jestem, muszę rozwikłać zagadkę. Muszę zidentyfikować te liany i je wyrosnąć. W sensie gdzieś one tutaj na pewno się znajdują, tylko nie mam pojęcia gdzie. Może na górze. Może na górze jestem w stanie to wyrosnąć? Bo te liany tutaj, co ja próbowałam je y, jakby wyrosnąć. To są liany, które się przemieszają ze mną, ale widzę, że tutaj jest coś, co mogłabym spryskać. Okej, coś tu się dzieje. O, to jest nuta kwiatowa. Nutka biolumi. Tunele pod Q są pełne biolumi. Tam żyją wróżki yy, jaskiniowe? Tak mnie zastanawia, czy teraz jestem w stanie z tym kwiatem stworzyć już klucz do tarczy. To jest to. Mamy w takim razie odblokowane kolejne przejście. Udało mi się znaleźć rozwiązanie zagadki. Mamy w takim razie kolejny klucz i teraz będę mogła coś tutaj naprawić prawdopodobnie, bo tam w środku coś było. I nie wiem, czy to nie była jakaś rura, albo jakiś klucz, albo coś... O, jest i rura, i klucz! <laughs> Jakby jedno i drugie było w środku. Tu też coś się kręci. Nie wiem, czy to jest coś ważnego, ale mogę dzięki temu naprawić y, tą maszynę do wody. Y, Ewidentnie widać, że tutaj jest taki szklany zawiasik i ten szklany zawiasik mogę spróbować montować tutaj na miejsce tego pękniętego. Czy muszę go przykręcić? Nie, chyba, chyba nie. Chyba ten klucz służy do czegoś innego. W takim razie spróbujmy uruchomić maszynę teraz. Okej, rury się napełniają. Tylko coś tutaj dalej nie gra. Muszę wpisać kod. Czy to chodzi o to, żebym kliknęła je wszystkie po kolei tak jak są cyferki? Tak naprawdę ja myślałam, że ten kod jest jakiś bardziej skomplikowany, a to już jest tyle. Czyli zmieniamy przepływ i teraz ta woda powinna pójść tutaj i teraz jak odkręcę, to woda popłynęła do chmury i nie widzę za bardzo tych rur dalej, ale czy to zadziałało? Okej, mamy dwa zielone przyciski. To się zrobiło znowu zielone. Czy w takim razie udało mi się uruchomić wodę tym razem? Przekonajmy się, bo wydaje mi się, że tak, że tym razem woda działa. Okej, jest woda, jest, są te jagody, ale nie ma jeszcze duszy i muszę w jakiś sposób umieścić duszę. Trz-, znaczy muszę umieścić trzy dusze, a ja mam tylko dwie dusze. Czekajcie, bo to jakby jest bardzo dziwna instrukcja. Muszę w takim razie używać przełączników, żeby wypełniać puste przestrzenie duszami. Okej, to w takim razie Gdzie znajdę trzecią duszę? Czy to muszę zebrać tą duszę, którą wzięłam wcześniej tutaj? Mordko, chodź, bo potrzebuję cię. I teraz, czy te trzy dusze mają wejść tutaj? Drzwi są zamknięte, ale jak mam je otworzyć? A może ten klucz służy do przełączenia tych przełączników? O! Okej, tak, zdecydowanie tak. W takim razie umieszczamy tam duszę. Jest jedna. Nie mam, co się, nie mam pojęcia, co się dzieje, ale zamknijmy drzwi i przesuńmy go. Okej, on już sobie tam krąży. Jest jakby na miejscu. Nie rozumiem, co tu się dzieje. Otwórzmy drzwi, spróbujmy wsadzić tam kolejnego. Zamknijmy drzwi i go wyślijmy. Jakby te światełka i te strzałki kompletnie nic mi nie mówią. Być może po prostu, wiecie, ta technologia jest dla mnie zbyt zaawansowana, żebym ja była w stanie to ogarnąć. W każdym razie otwieramy drzwi, wkładamy ostatnią duszę i mam nadzieję, że klikając losowe rzeczy, coś mi się tutaj po prostu uda. Zamknijmy to, wyślijmy go. Okej, mamy trzy dusze. Zabrało mu światełko. Zabrało wszystkim światełka. Czyli to chodziło tylko o to, żeby po prostu je tam umieścić. Ja nie musiałam chyba rozwiązywać żadnej dziwnej zagadki. I teraz w takim razie możemy uruchomić tutaj to? A nie, to już się samo uruchamia. To już, to już po prostu działa. I w tym momencie powinien spaść deszcz, bo to jest maszyna do robienia deszczu. Okej. Zdecydowanie tak to działa. O, i są kolejne kwiaty. Czy to są wszystko inne kwiaty? Czy ja będę mogła posłuchać ich muzyki i dzięki temu przejść dalej? A może wyrośnie ten kwiat, który pozwoli mi, wiecie, wsadzić sobie go do głowy i przejść dalej do inżynierii? Nie mam pojęcia jeszcze, ale no cóż, musimy na razie poczekać i zobaczyć, jak to się rozwiąże. Póki co chmura się przesuwa, żeby podlać pozostałe roślinki. Chyba zrobiłam swoją robotę. Jakby wydaje mi się, że cały ten, cała ta szklarnia, całe to miejsce, ten ogród w tym momencie dzięki mnie ożył. Chociaż nie jestem pewna, czy to było moje zadanie. Jakby czy ja jestem od tego tutaj? Ja miałam się nauczyć być kapitanem, który będzie chronił tarczę. Nie wiem, może to jest część treningu po prostu. Może tak to miało wyglądać. A czekajcie, bo tutaj jest kapitan, na którego również spada deszcz. Czy to go uratuje?
Lilia rozkwitła. I wyrosła chyba ścieżka do lilii, tak? Bo tego nie było. Chyba muszę tam pójść. Muszę pójść i sprawdzić, czy mogę teraz jakby połączyć się z tą lilią. Te kwiaty pachną niesamowicie. Czy jest coś piękniejszego niż łąka z dzikimi kwiatami? Albo pole jagód w lesie? Co do magicznej lilii wodnej z korzeniami yy, w ciemności, powinniśmy iść znaleźć kapitana. Co? Chyba nie zrozumiałam, ale dostałam kolejny dźwięk, także jak pojawi się kolejna tarcza, to mam już trzeci dźwięk do zagrania. Idźmy w takim razie do kapitana, bo musimy go prawdopodobnie uratować. I wiecie, połączyć się z tą lilią, musimy poznać jej dźwięk, jakby do tego właśnie dążymy. Kapitanie, czy ty już jesteś jakby żywy? Czy coś się zmieniło w twojej kwestii? Dobra, dalej nie odpowiada. W takim razie przejdźmy do lilii. No i oczywiście, że będzie tarcza. Ale na szczęście możemy wziąć dźwięk lilii wodnej. Wygląda tak spokojnie. I możemy w takim razie spróbować odtworzyć dźwięk tej tarczy. Postanowiłam wspomóc się moim dziennikiem i tutaj w organizerze kwiatów mam napisaną instrukcję i to jest jakiś Nowhere Flower, którego nie mam. Mam Bluebell? Chyba tak. Nie jestem pewna, czy to jest to, ale może nie mam jeszcze odpowiedniego kwiatu? Może rzeczywiście muszę się najpierw udać do domu i sprawdzić, czy tam nie ma czasem jakby kwiatów jakichkolwiek. To znaczy mam tu na myśli nie dom, a te kwatery mieszkalne, bo dom jest, wiecie, na, na mojej asteroidzie, a teraz jestem zupełnie gdzie indziej. Ale czy tutaj jest jakiś kwiat? Nie, to jest zdecydowanie zły trop. Może ten ludek mi pomoże? Nie mogę go sięgnąć. Yy... Może wrócę później. Może coś tutaj jeszcze jest nierozwiązane. Spróbujmy użyć mojej świnki na tych jeziorach? To dziwne, tylko jeden wodny smok. Zastanawiam się, gdzie są inne. Powiesz mi coś jeszcze? Bo może to jest coś, coś, czego potrzebuję. Lubię być pod wodą. Tylko co to zmienia? Jakby nie mam dźwięku, który potrzebuję. Czy kiedykolwiek widziałaś rafę koralową? Jest piękna. A może on coś mi powie na temat y, kapitana?
Jego Growbloom jest offline. Może mieć wewnętrzne uszkodzenia. Musimy go otworzyć. Otworzyć? Czy kluczem? O! Okej, to znaczy, że będę mogła uzyskać ten dźwięk? Wygląda na to, że niektóre z jego części zostały dismantled. Nie wiem, roz, rozpadły się, uszkodziły się, nie wiem. Na pewno są zepsute, to, to możemy powiedzieć. O, możemy go złożyć ponownie. Tylko trochę tego nie rozumiem, jakby o co tu chodzi. Co to jest? To są jakieś części? O, okej, możemy je... O, chyba, chyba trochę zaczynam rozumieć, jeszcze nie do końca, co prawda. Ale kto wie, może, może jakoś go poskładam do kupy. To chyba jest odwrotnie? Okej. Udało mi się, obudził się! <laughs> Nie mam pojęcia, jak to zrobiłam, ale udało się złożyć kapitana. Kapitanie, czy wszystko w porządku? Kapitanie? Kapitanie! Okej, chyba się nie udało. Zobacz, zobaczmy, co świnka powie. Jego kwiat jest z powrotem online, ale coś jest nie tak. Obawiam się, że kapitan może być w stanie krystaltonicznym. Krystaltoniczny stan? To brzmi źle. Co robimy? Kapitan jest uwięziony pomiędzy y, własnymi myślami. Musimy wejść i go wyciągnąć. Szybko podłącz mnie! Okej, czyli muszę... O! Myślałam, że muszę go wyjąć i wsadzić do jego głowy, ale wystarczyło, że podłączyłam kabelek. I wchodzimy! Ale już jak wygląda wnętrze głowy kapitana, zobaczycie w następnym odcinku. Jeśli wam się dzisiejszy podobał, to oczywiście zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie pominąć innych filmów. A ja się dzisiaj z wami żegnam, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, pa pa!